Ulica Tuwima zyskała kolejną perełkę, a jest nią odnowiona fabryka Henryka Wagnera. To tutaj właśnie odnowiliśmy elewację, przebudowaliśmy wnętrza i wybudowaliśmy nowoczesne miejsce spotkań i dialogu z mieszkańcami Łodzi.
Już za moment ruszamy z otwarciem Fabryki Aktywności Miejskiej. Miejsca, które będzie przeznaczone dla wszystkich mieszkańców chcących włączyć się we współdecydowanie o mieście. Będziemy prowadzić warsztaty, dyskusje, ale też wystawy. Znajdziecie Państwo tutaj informacje o budżecie obywatelskim, inicjatywie lokalnej, mikrograntach i różnych innych formach możliwości włączenia się w tworzenie miasta.
13 maja zapraszamy na Dni Otwarte Fabryki Aktywności Miejskiej. Zaplanowaliśmy wystawy, projekcje animacji, warsztaty dla dzieci, warsztaty dla seniorów. Będzie też dzień poświęcony aktywności obywatelskiej i to wszystko u nas na Tuwima 10.